O wow!
No i tak się zaczyna.
Regaty.
Tak się zaczynają nasze regaty.
Dzień dobry.
Jacob, ty mów, bo ty masz głos bardziej taki, ja mam taki kapitański głos.
Ja bym powiedział, że mam nie wczorajszy. Halo, dzień dobry.
Jesteśmy na regatach youtuberów. Godzina taka, że mi zaraz minie śniadanie, prawda?
9:15, tak jest.
No, dlatego ja się zmywam. Oni myślą, że robią wywiad, a tak naprawdę trzymają taki automat do wapowania. Jakiś wielki statek tam. O kurde, jaki wielki statek podpłynął. Ale masakra. No to będzie się działo. Jak oceniasz?
No jest pogoda świetna, stary, w ogóle tu nie żadnej chmurki nie ma, choć zejdziemy nas potrącą.
W ogóle jest super, temperatura jest super.
Jest na maksa, dobra. Tylko się troszkę martwię.
O kurde, ale ktoś sunie.
O, coś się zaorało.
Niskie zawieszenie to jest.
Tylko się troszkę martwię, bo nie wiem, czy zauważyłeś, wiatr się uspokoił. Jak gdyby wczoraj już było mega fajnie i wszyscy mówili, że można nawet do trójki dojść w dniu dzisiejszym.
Jakiej trójki?
No w skali jakiejś tam, nie wiem, ja się na skalach nie znam. W skali wiatru, słuchaj.
Po prostu... A teraz już tak serio, regaty youtuberów są znane z tego, że wiatr nie wieje. Że wiatr nie wieje, nikomu się nie śpieszy, wszystko sobie tak powoli płynie.
No po co na regatach wiatr, nie?
Najpierw siku, później śniadanie. To muszę zrobić w ciągu 5 minut, bo zaraz się wszystko zamknie.
Odciku każdy idealny plan się zaczyna.
W międzyczasie podładuję sobie kamerę, bo coś się nie podładowała. I jesteśmy gotowi. Po prostu kierunek na zwycięstwo mamy wtedy.
Prosto na metę.
No i po śniadanku można iść na łódki. O, i dziewczyny coś dają. Super worek, robię YouTube. No właśnie robię YouTube w tym momencie, idealnie od Talent Media. Są łódki, żaglówki, jest motorówka. Będą sędziowie, będą regaty. I wielki statek po lewej. Jest też Kamil.
Lolo.
O, i mamy selfie sticka nawet, tak?
Będziemy mieli, no. Znaczy już mamy. Nie wiem, czy możesz sobie...
Już mamy.
Ty masz... A, bo ty masz GoPro, oczywiście, to sobie możesz zamontować.
No.
Jeszcze mamy taki fajny zestaw na klatę, będziesz mógł z tego na klacie nosić.
Mogę sobie zamontować. Bo ten, kto zrobi najlepszego selfika, dostanie GoPro podobno. No zobaczymy,
Dokładnie, takiego nowego na wypasie.
czy to się sprawdzi. Próbujesz go sparować z tym? Spróbowaliście z...
Nie, próbuję robić zdjęcie w ogóle tutaj.
Aha, to przeszkadzam ci pewnie, to idę. Ekipa z kolegą Ignacy. Tu wszyscy są kolegami. No będzie się działo, będzie się działo. Znów rywalizacja, nam się jeszcze nigdy nie udało wygrać. O, ale teraz... No mamy na pewno większą szansę, bo łódkę, znaczy w końcu mamy żaglówkę taką jak wszyscy, a nie zawsze mieliśmy jakąś inną, najwolniejszą. I było ciężko. I było ciężko. O, widzę, że tutaj jakiś cosplay się odstawia. No my w swoim składzie standardowym z poranka.
Usiek, wychodź!
No właśnie Huśka nie ma, a miał być z nami. Nie dotarł. Łodzie już wypłynęły. Zapomnieliśmy bułek i to jest problem numer jeden w tym momencie.
Pół biedy, nie? Ale prowiantu.
No właśnie, nie ma prowiantu, nie ma prowiantu. Będziemy musieli kogoś zjeść w pewnym momencie, tak mi się wydaje. Patrzcie, tam gry łączą niedzielą, gry łączą niedzielą! Widzicie? Taki jest Rojo. Dobrze, że nie słyszeliście, bo poznalibyście całą prawdę.
Taśmy prawdy do regaty.
Taśmy prawdy by były. Ale może, znaczy, co ja chciałem powiedzieć, to właściwie to, jakie są zasady regat. I opowie nam o tym Jacob.
Dobrze, no to przede wszystkim rozpoczynamy. Mieliśmy o 11 pierwszy bieg mieć, niestety opóźniły się troszeczkę zawody. No i w sumie założenie jest takie, żeby dopłynąć jako pierwsi, tak?
Tak, będą w pewnym miejscu gdzieś dwie boje, tak?
Tak, całej opłynie.
Są dwie boje, trzy nawet, bo one tworzą trójkąt, jak są trzy, muszą tworzyć trójkąt.
Trzy? O panie.
I będzie sygnał, który powie za 5 minut start. I my wtedy zaczniemy krążyć wokół tych boj, bo nie wolno ich przekroczyć przed tymi, znaczy przed tak jakby startem właściwym.
Rusz.
Bo jeśli się je przekroczy linię boj, to trzeba z powrotem opłynąć boje i wrócić na start. I to jest taki pierwszy moment, który 3 lata temu wykonaliśmy perfekcyjnie i wygraliśmy zegarki dzięki temu Timexa.
Dokładnie, perfekcyjnie, chciałem to powiedzieć.
No więc to mamy opanowane, a później byle szybciej do celu. Byle szybciej do celu. Nie wiem, jaka jest trasa, gdzieś tam, tam gdzieś albo tam, nieważne. Ogólnie woda jest płaska i to nie ma różnicy, gdzie się płynie, moim zdaniem. <laughs> Dopłyniemy do jednej boi, opłyniemy ją, może będzie druga, może będzie trzecia, w zależności jak jest trasa ustalona. Wrócimy i wygramy. I to jest jedna sprawa, no ale jeszcze po drodze musimy nabrać prędkości, czyli żagle muszą być wypełnione. Kamil musi tam na przykład obciążać z przodu, nie?
<laughs> Być wypełniony. Potrzebujemy syreny jakieś na przodzie.
Czasem trzeba się bujnąć w lewo, czasem w prawo. Tu jest jedna lina, ta jest ważna, trzeba ją przyciągać albo w lewo, albo tam Jacob na prawą burtę ciągnie. Mamy oczywiście naszą sterniczkę, która nam zapewni zwycięstwo.
Nie, nie żeby jakaś presja czy coś takiego, nie?
My robimy za balast, prawda? Regaty trwają, nie poddajemy się. Co mamy teraz przepłynąć?
Przez linię startu na pierwszą boję.
Przez linię, przez tam jest start. Ta łódka przed nami, motorówka bardziej. I po lewej jest boja i to jest start, nie? Pa, pa.
Dokładnie, do zobaczenia!
Patrzcie, jakiego pranka nam zrobił. Jakiego nam ten Pawełek zrobił pranka teraz. O, dzieje się.
Wybieraj się.
Mam wybierać, ale nie wiem co, gdzie? Która to jest lina, ta?
Dawaj, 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 dawaj!
Zielona!
Zielona!
Gdzie zielona?
Zielona!
Jezu!
Dawaj, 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 dawaj!
No nie mogę mocniej, bo mam jedną rękę.
Mocniej!
Widzicie? Widzicie, jak to się dzieje tutaj? Spokojnie, Jacob.
O Boże.
Leciutko, patrzcie. Tu.
Z vlogerem tak z inwalidą, nie?
Porobione, porobione.
Oni już skończyli?
Patrzcie. Dobijamy do dużego statku, na którym możemy skorzystać z toalety i może coś zjeść, chociaż wątpię. Które miejsce zajęliśmy? Ósme.
Nie ostatnie.
Nie ostatnie, ale to na razie pierwszy bieg, w drugim będziemy pierwsi i wygramy, czuję to. Okej, zielone światło do abordażu, więc przechodzimy. Nie szczepiamy się masztami, więc jest luz. Przechodzimy po cudzym statku, trzeba być ostrożnym. No tu impreza trwa gruba już. Już po prostu zaczęło się. A tu jest maszynownia, patrzcie. Co teraz? Ja bym chciał przejść dalej, ale niekoniecznie z tym całym hałasem. Wąs, wąs, wąs. No nie mówcie mi, że tu nawet kafelki są w toalecie. O Jezu, czy tu są kafelki w toalecie? Tak. To jest taki luksus. Widziałeś, Kamil? Kafle w toalecie.
Jest super, naprawdę super było z tym statkiem, jest taka atmosfera. Tam dziewczyny z dziewczyny pięciu sposobów, czyli sprytne babki rozkręciły taką imprezę na rufie, że naprawdę jest super.
Jeden bieg omijamy. To się bieg nazywa?
Tak, chyba zrezygnujemy z długiego, no bo tego wiatru brakło, także robimy drugi krótki bieg.
Okej. Ten długi zawsze był taki długi.
Ten długi był zawsze taki długi, ale no...
Długi dość i się dłużył, więc ja jestem jak najbardziej za. O, i będą ujęcia z GoPro.
No, będą.
Już lata. Kawałek dalej. Piwo. Woda. Ogór. Czy tu jest smalec? Jest. Chleb ze smalcem i z ogórem. Wszystko jest. I jest nawet pan kapitan. Jest nawet pan kapitan. Podejdziemy kawałek tutaj. Spójrzcie. Kajuta pana kapitana. Nie będziemy przeszkadzać, bo tu ważne rzeczy są. Tak więc rezygnujemy z długiego biegu. Zostaje nam tylko krótki, dlatego można sobie chwilę odpocząć, tak?
Naprawdę?
Tak, nie ma długiego. Możesz spokojnie...
Czyli koniec na dzisiaj?
Nie, no będzie krótki.
A, czyli będzie zamiast długiego krótki, tak?
Tak, nie wiem, czy taki jaki miał być, czy jeszcze jakiś inny pokręcony, ale na pewno nie będzie taki jak na... Nie będziemy na śniard wypłynąć, czyli tam nie, tam nie, tylko do tyłu. O Jezu, o Jezu, jaka zawrotna prędkość, Kamil!
A, lecimy nadprzestrzenna!
Trzymaj się, Jacob, nie wypadaj!
Za chwilę przeniesiemy się w czasie!
Patrzcie na to, patrzcie na to.
<laughs> Historia lubi się powtarzać i po raz kolejny wiatru nam troszeczkę brakuje. Za nami lekko, kilka metrów, jest tam kolega Ignacy, jest Gimper, a ostatnie, czy to są Beksy? Kto to jest w ostatnim? Ja nie wiem, kto tam jest. No, ale mamy jakieś szanse. Mamy jakieś szanse. Byliśmy ostatni, więc zrobiliśmy progres. Nasz problem polega na tym, że Jeśli jakaś łódka płynie tak samo jak my, to my zawsze płyniemy wolniej. Znaczy tym samym kursem płyniemy wolniej. Nie wiemy, czemu tak jest. Może nam nawrzucali kamieni, przyczepili coś, nie wiem, jakieś deski pod burtę.
Miały być kanapki, są kamienie.
Ale pogoda jest super, można się wychillować i tak jak mówię, no, mam nadzieję, że dopłyniemy nie jako ostatni. Na razie jesteśmy przedprzedostadni, jest super. Niestety finału nie mogłem wam pokazać, bo leżałem w kajucie półmartwy. Nie wiem, chyba nie wczorajsze picie, znaczy tego, balowanie, bez alkoholu oczywiście, tylko po prostu słońce mnie trochę wykończyło i mnie strasznie łeb boli, ale tak strasznie, strasznie, strasznie mnie łeb boli. Idę jakąś tabletkę wezmę. Każdy porobił zdjęcia na konkurs. Zobaczymy, kto zwycięży. Miejsce zajęliśmy 9. chyba. Ale w generalnej klasyfikacji jeszcze nie wiemy i zobaczymy. O Jezu, uciekam, uciekam. Uciekam, bo tu cuma idzie. Gdzieś z przodu będzie przywiązany, żebyśmy nie odpłynęli. Do samego końca. I Magda przyjdzie i to przywiąże pewnie profesjonalnie, takim super profesjonalną ósemką czy czymś takim. Jak walka o zwycięstwo wyglądała? No ale co, na silniku?
Nie no, bez. To było po prostu, wiesz, oddźwięk zwycięstwa.
Dźwięk zwycięstwa. Akcja ratowania drona. Tutaj.
Tutaj.
No, w lewo, w lewo.
Jeszcze w lewo.
Jeszcze w lewo.
Jeszcze w lewo. Gdzieś te rejony, no.
Będziesz sławny, wszystkie trendy.
Ale tu zimno jest. To w prawo trochę cieplej jest.
Co ja bym zrobił, to jakąś siatkę zarzucił i po dnie pojechał nią. Przejście na kolację. Właściwie to na obiad, nie?
No, na obiad.
Na obiad Jest bardzo utrudnione.
kolację.
Tutaj szwagier próbuje się przebić. Wszyscy jesteśmy głodni. Nie każdy z nas dotrze na kolację. Widać to po ilości fanów. Niektórzy nie dojdą po prostu, zostaną zaautografowani. Jasne, rób zdjęcie, a będziesz na filmie później.
Dziękuję.
Co tutaj robisz?
Siedzę i oglądam, czekam na youtuberów.
A na jakich youtuberów najbardziej czekasz?
No głównie to na Izaka.
Tak? I złapałeś Izaka czy nie?
No jeszcze nie.
Jeszcze nie, ale są duże szanse, bo jeszcze tu kilka razy będzie przechodził pewnie. No dobra, do której godziny masz zamiar czekać?
Nie wiem, myślę, że tak do 19.
Dobra, do 19. Jezu! Pierwsze miejsce! Jak się czujesz pierwsze miejsce? Jest i piesek! Gdzie ja sobie tutaj stanę?
Są, tobie też dziękuję, Że po raz kolejny jesteś.
Dzięki. Tu się wszystko nagrywa, pierwsze miejsce, dziękujemy, wiadomo.
On jest naprawdę zajedobry.
Super miejsce, ojeju, ja tu.
Drugi, nie po raz trzeci, no ale dziękuję.
Dziękuję. Patrzcie, super miejsce.
Nie no, proszę, to chyba z piąte.
Widzisz? Dziękujemy. Zwycięzca konkursu GoPro.
Tak.
Pokaż, co dostałeś w ogóle. Weź, tu mały unboxing robimy.
Unboxing, dobra. A więc tak, czapka, którą mam na sobie.
Uuu.
Jasne. Dodatkowo jakiś taki szal GoPro.
O, to jest buff. Taki buff, patrz, buff.
Buff, dobra. A, no tak, buff, dobra, no pewnie.
I to jeszcze oryginalny.
Mamy tutaj taki, jakby nie klaser, to nie jest klaser, bo tu nie mamy <laughs> znaczków, ale tak, album ze wszystkimi zdjęciami, jakby ujęciami, tak.
Easy. Z album taki. Produktami.
Wygląda przefantastycznie. Wiesz, o co chodzi. Dodatkowo, czekaj, gwoździa programu jeszcze nie przedstawię, ale instrukcja, tak, jakiś przewodnik, to przewodnik,
Instrukcja. W ogóle zadaniem było zrobienie najbardziej kreatywnego zdjęcia GoPro. Alien zrobił takie zdjęcie z wody.
no takie oddające ducha, tak?
Ono było, ale czy ta GoPro przeżyła w ogóle to zdjęcie?
Przeżyła. Ja byłem w szoku, bo tam były odsłonięte elementy.
Przeżyła. No właśnie, mi też się wydawało.
Widzisz, tu masz obudowane, nie?
No tak, ale ja mam jeszcze tam poprzednią.
Właśnie. Smyczki. No i gwóźdź programu, prawda? Samo GoPro Hero 5 Black.
GoPro. Dokładnie tak. Ale folia nie ściągnięta jeszcze.
Nie, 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 bo jakby chcę to oddać na cele charytatywne, bo tu jest taki chłopiec.
A widzicie, czyli jak będziecie aukcje charytatywne Allegro, możecie wejść.
To by było super, tak.
Piszecie Alien, Róża Wiatrów i znajdziecie aukcję tego GoPro.
Byłoby fantastycznie, byłoby fantastycznie.
Będzie można zlicytować. Ja w ogóle dostałem grę School. Nie wiem, co to za gra, ale widzę, że z tyłu są jakieś takie krążki. Możliwe, że trzeba jakiś... To pewnie jest to, co się wybiera, wiesz, żeby takie same dwa żetony wybrać. No. I to jest właśnie czas pożegnań nastał. Tak, Rojo?
Najgorsza chwila na świecie, po prostu nienawidzę.
Najgorsza chwila. Chciałoby się posiedzieć, ale z drugiej strony ja lubię kończyć w momencie, kiedy jest jeszcze zajebiście, nie? Bo zawsze później te wspomnienia jeszcze za rok.
Dokładnie tak. Fantastyczne wspomnienia, mega pamiątka i super odpoczynek przede wszystkim.
Dokładnie, za rok się tym bardziej chce przyjechać.
Koniecznie.
No, jedni wcześniej wyjechali, myśmy sobie jeszcze dzisiaj na łódkę wskoczyli. Ale już wracamy, jest godzina 14 i mam nadzieję, że film wam się podobał. I co? Do zobaczenia za rok. Nie za rok w kolejnym vlogu, ale w kolejnym vlogu z regat. Trzymajcie się, cześć.